Dzień dobry, zróbmy moją ulubioną sałatkę z tuńczykiem. 4 jajka ugotowane na twardo, kroimy w kostkę, możemy również zetrzeć na tarce. Jajka pokrojone, a teraz będziemy kroić ogórki kiszone. 4 ogórki. Najlepiej jak są takie jędrne. Ogórki pokrojone dorzucamy do miski z jajkami. Teraz kroimy jedną czerwoną cebulę w drobną kostkę. Cebula ląduje w misce. Puszkę tuńczyka w sosie własnym. Słuchajcie, pierwszy raz trafiłam na tuńczyka, bo to taki niskobudżetowy tuńczyk, <laughs> który nie ma tego czegoś. I będę musiała się męczyć. Tuńczyk w sosie własnym odsączony z wody dodajemy do sałatki. Następnie odsączona z wody kukurydza, mała puszka, poszatkowana natka pietruszki, nie cała, można dodać połowę. Dodajemy do miski. Majonez i nie kielecki, i nie winiary, tylko pomorski. Słuchajcie, z niską zawartością tłuszczu. Dajemy łyżkę. No dobra, dwie. Dobra, pieprz. Odrobina soli. Mieszamy.